Odkurzacz przemysłowy Makita VC4210M to sprzęt klasy filtracji M, który ma szeroki zakres zastosowań i jest optymalnie przystosowany do współpracy ze wszystkimi dostępnymi obecnie elektronarzędziami. Odznacza się dużą siłą ssania, niskim poziomem hałasu i wysokim poziomem mobilności. W testowanym odkurzaczu zastosowano wydajny silnik o mocy nominalnej 1200 W, współpracujący z wysoce efektywną turbiną. Wytwarza on podciśnienie powietrza wynoszące 25 kPa i jego przepływ o wielkości 4500 litrów na minutę. Do sterowania pracą odkurzacza służą wygodne w obsłudze pokrętła, którym ustawiamy średnicę węża, wybieramy tryb pracy, manualny albo automatyczny z funkcją Auto Clean albo bez niej i ustawiamy siłę ssania. Odkurzacz wyposażony jest w dwa filtry. Pierwszy służy do oczyszczania powietrza chłodzącego silnik elektryczny, drugi zaś to filtr główny klasy M. O efektywną filtrację i wydajną pracę dba też czujnik przepływu powietrza, sygnalizujący dźwiękiem i czerwoną diodą jego zbyt duży spadek, a także funkcja Auto Clean, polegająca na cyklicznym automatycznym otrzepywaniu filtra głównego. Odkurzacz Makita VC4210M ma zanikowe gniazdko elektryczne do podłączenia przewodów elektronarzędzi o mocy nominalnej do 2400 W. Możemy go więc uruchamiać i wyłączać, używając włącznika głównego podłączonych maszyn. Z kolei zdalną współpracę urządzeń akumulatorowych Makita z systemem AWS umożliwia adapter AWS WUT02. Podłączenie węża odkurzacza do elektronarzędzi znacznie ułatwiają i usprawniają szybko wymienne końcówki o różnych średnicach. Testowany odkurzacz wyposażono w zbiornik o pojemności 34 litrów dla odpadów suchych i 30 litrów dla nieczystości mokrych. Do usuwania odpadów suchych Makita zaleca użycie specjalnych worków, które wstępnie filtrują powietrze i umożliwiają bezpyłowe opróżnianie zbiorników. Odkurzacz można łatwo przemieszczać i ustawiać dzięki rurowemu uchwytowi i czterem kołom, w tym dwóm skrętnym wyposażonym w hamulec. Ma on też zaczepy transportowe na walizki MacPack oraz mocowania przewodu zasilającego i węża ssącego. Odkurzacza Makita VC4210M możemy także używać do sprzątania warsztatów, zakładów i miejsc pracy, czy nawet biur. Podczas testów odkurzacz Makita VC4210M sprawdziliśmy pod względem skuteczności usuwania pyłu i zapewniania czystego środowiska podczas pracy różnymi elektronarzędziami. Próby testowe rozpoczęliśmy od oceny jego współpracy z frezarką górnowrzecionową. W skali od 1 do 10 oceniamy ją na 10+ w przypadku rowkowania liniowego.
Skuteczność usuwania pyłu podczas cięcia ukośnicą akumulatorową oceniliśmy w skali od 1 do 10 na 9,9. Z kolei test efektywności usuwania pyłu podczas cięcia akumulatorową pilarką tarczową zagłębiarką odkurzacz Makita VC4210M zdał na 9,8. Natomiast efektywność usuwania pyłu podczas cięcia ciesielską pilarką tarczową na tarczę 270 mm oceniliśmy w skali od 1 do 10 na 9,9. Testy współpracy z elektronarzędziami do obróbki drewna zakończyliśmy oceną w skali od 1 do 10 skuteczności usuwania pyłu podczas pracy szlifierką mimośrodową. Odkurzacz Makita VC4210M otrzymał notę 10+. W teście szóstym przeszliśmy do oceny w skali od 1 do 10 współpracy odkurzacza z elektronarzędziami do obróbki materiałów budowlanych. Najpierw szlifowaliśmy płytę granitową diamentową ściernicą garnkową napędzaną przez szlifierkę kątową. To zadanie odkurzacz Makita VC4210M ponownie wykonał na 10 z plusem. Z kolei test współpracy ze szlifierką akumulatorową do gipsu zdał na 10. W teście siódmym zadanie współpracy z młotowiertarką Makita DHR 243 w wierceniu otworu 16 mm w betonie odkurzacz VC4210M wykonał na 10 z plusem. Ponownie perfekcyjnie na 10+ współpracował z młotowiertarką Makita DHR 202. W teście dziewiątym pokazał, że zapewnia w 100% czyste wiercenie młotami udarowo-obrotowymi SDS Max i otrzymał notę 10+. W teście dziesiątym zadanie współpracy ze szlifierką kątową podczas cięcia tarczą diamentową 125 mm płyty granitowej zostało wykonane na ocenę 9,9. Testy zakończyliśmy bardzo trudną operacją usuwania pyłu podczas cięcia tarczą diamentową 230 mm. Jej efektywność oceniamy na 9,6. Naszym zdaniem odkurzacz Makita VC4210M zdał testy współpracy z elektronarzędziami na najwyższą notę 10. Jest to urządzenie z najwyższej półki jakościowej, odznaczające się wysokim zaawansowaniem technicznym, ponadprzeciętną wydajnością i trwałością oraz zapewniające czyste środowisko w miejscu pracy.